Cześć Aga.
Cześć Heleno.
O czym dzisiaj pogadamy?
E, Plan był taki, żeby gadać o takim pytaniu, czy rozstanie, co, czy rozstanie to porażka?
Mhm. To bardzo dla mnie duże pytanie i dużo różnych odpowiedzi i myśli z tym związanych mam w głowie.
Że w ogóle to duże pytanie dla ciebie.
Tak. E, duże pytanie, chyba dlatego, że występuje w nim słowo porażka,
Mhm.
e, które gdzieś czuję, że na przykład ze mną się ciągnie jeszcze tam gdzieś od, od dzieciństwa i rozstania e, no, były traktowane na przykład przeze mnie częściowo jako porażka.
Czy przychodziła ci taka myśl do głowy, że poniosłaś porażkę, czyli że coś ci nie wyszło?
Przychodziła mi taka myśl. Tak. Tak.
Co jeszcze to? Z- Nie? Jakoś myślę sobie, żebyśmy w ogóle pogadały, co to słowo dla nas oznacza.
Mhm. Znaczy, dla mnie to, jak tak sobie myślę o tym, to ta porażka też oznaczała to, że inne osoby blisko mnie, czy też daleko mnie, e, ocenią, że ona poniosła porażkę, nie udało jej się, nie potrafiła.
No. Czy że ty, ty poniosłaś porażkę, bo ci się nie udało i nie potrafiłaś?
Tak. Mhm. Tak.
I to był taki strach, że co ludzie pomyślą, jak się dowiedzą, jak, co oni powiedzą, jak, jak oni, my, co oni teraz myślą na twój temat, jak widzą, że ty się rozstałaś, tak?
Tak. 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 I ta porażka w rozstaniu to też jest dla mnie tak, że ym, też to, co ja sama myślę o sobie, że jedno to jest ocena innych, ale też to, że ja sama myślę sobie o, o sobie, że nie umiem w relacje, co zrobiłam nie tak, lub też e, czy zrobiłam wszystko, co mogłam, i to te myśli też robią się dla mnie na pojęcie porażki.
Aha, aha. Nie umiem w relacje, to mi się kojarzy z takim konceptem, że ta relacja, no bo rozumiemy, że naj, rozumiem, że najczęściej mówimy o takich romantycznych relacjach, jak się kończą, jakoś zmieniają i że to jest to rozstanie.
Mhm. Tak. Tak.
To jest jakoś dla mnie bardzo taki kawałek, żeby się nad tym zatrzymać, że wiesz, że rozstanie w tej romantycznej relacji często u ludzi powoduje taką myśl, że nie umiem w relacje. Czyli, że jakoś z wielu różnych relacji, które mam, ta staje się w jakiś sposób najważniejsza i to, żeby ta relacja
Tak. Tak.
No jakoś chciałabym powiedzieć, żeby ta relacja dalej była kontynuowana, żeby ta relacja dalej trwała, żeby ona się nie zakończyła w takiej formie, jest uznawane za jakąś ostateczną miarę tego, czy właśnie człowiek potrafi budować relacje.
Mhm.
Niezależnie od tego, jak mu wychodzi w innych relacjach.
Tak. E, teraz sobie pomyślałam, że na przykład miałam w życiu takie rozstania w relacjach przyjacielskich, ale myśląc o, myśląc o pytaniu, czy rozstanie to porażka, od razu weszły w moją głowę najpierw relacje romantyczne.
Czyli przy przyjacielskich relacjach, jak się rozstajemy, to jakoś rzadziej nam przychodzi do głowy ta myśl, że to porażka?
Mhm. Wiesz co, chyba nie wiem, jak mają inni, ale jak ja myślę o sobie, to tak, chyba rzadziej mi to przychodzi do głowy, ale jak tak sobie rozmawiamy, to bardziej wchodzę w to, że są, że mam różne relacje w życiu, które też mogę na przykład powiedzieć, że rozstanie z moją przyjaciółką, że rozstanie z moją przyjaciółką mogło być też porażką lub sukcesem.
Ja teraz, jak te, o tym rozmawiamy, to mi przychodzi do głowy, że ta, że ta koncepcja porażki bardzo się wiąże z takim żalem w ogóle za tym, że coś się skończyło.
Tak, i ja też się zastanawiam, czy czasami nie, w naszej głowie nie ma takiego, nie wiem, czy pomylenia pojęć albo takiego nie, niezrozumienia, że, że to może nie jest porażka, tylko odczuwamy jakieś emocje w związku z rozstaniem, na przykład żal, smutek i to jest jakiś proces po stracie, a my to trochę bierzemy, że to jest od razu porażka, bo jest nam smutno, bo odczuwamy emocje nie radości, nie jakiegoś nowego etapu, tylko jest ten smutek, żal, rozpacz.
Mhm.
I że to, że też odczuwamy te społecznie przyjęte negatywne emocje, to też to powoduje, że myślimy o tym, że to rozstanie to jest porażka.
Okej. Jakoś niezależnie od tego, czy użyjemy słowa porażka czy strata, to są jakieś słowa, na które wiesz, że one nie mają obiek- obiektywnego znaczenia, tylko ludzie się jakoś umówili, w jakim znaczeniu, w jakim kontekście będą te słowa używać.
Mhm. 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 No. Mhm.
Więc ja często robię tak, że nie zastanawiam się, które słowo jest trafne albo prawdziwe, tylko bardziej szukam, e, jakie konsekwencje dla mnie ma użycie jednego słowa i jakie drugiego, jak to słowo pracuje.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście jakoś w kontekście takiej sytuacji, o jakiej rozmawiamy, jakoś generalnie słowo strata pracuje mi bardziej, bardziej mi pomaga zaopiekować się sobą w tej sytuacji niż słowo porażka.
Te, mam chyba podobnie, że porażka jest taka bardzo ciężka, a strata jest taka do zaopiekowania się, do utulenia. O, tak bym powiedziała.
No, bo jakoś porażka mi się też kojarzy z winą, czyli z tym ty powiedziałaś, ty powiedziałaś, czy zrobiłam wszystko, nie?
Tak.
I myślę sobie, że z jednej strony różne doświadczenia trudne życiowe są takimi doświadczeniami, z którymi się czegoś uczymy, nie?
Tak.
Czyli jeśli coś mi nie wyszło w tej relacji, coś było takiego, co nie zagrało, no to takie przemyślenie, co tam nie zagrało i co przy kolejnym razie mogłabym zrobić inaczej.
Mhm.
To jakoś bardzo ma dla mnie sens i jest dość przystosowawcze.
Tak.
A z drugiej strony trochę sobie myślę, że relacja się składa z dwóch osób i że ja mogłabym zrobić wszystko, a i tak nie jestem w stanie kontrolować drugiej osoby i tego, jak ona w tej relacji funkcjonuje i co robi.
Mhm.
I to nie jest, myślę sobie, że, że gdzieś dotykamy, wiesz, takiego przekonania, że gdybym ja zrobiła to wszystko, to mogłabym sobie zagwarantować konkretne, nie wiem, konkretne zachowanie, konkretny sposób funkcjonowania po drugiej stronie.
Mhm. Dobra, to mi teraz też przychodzi do głowy a propos rozstania i tego, co mówisz, że e, jak ja się rozstawałam po raz drugi, znaczy, no właśnie, i teraz tak, po raz drugi złożyłam wniosek do sądu o rozwód i to dla mnie też jest bardzo przypięte do rozstania, jeśli jesteśmy w związku formalnym, ale nieformalnym też, że składając wniosek o rozwód, to co powiedziałaś też o winie, że jednak jest coś takiego, że musimy określić, z czyjej winy jest to rozstanie.
Aha. Musimy?
E, składając wniosek do sądu, z tego co wiem, to trochę jest tak, że jest bez orzekania o winie, z orzekaniem o winie.
Aha. No właśnie.
I teraz to, o czym mówisz, że to mam poczucie, że to trochę utrudnia te formalności, utrudniają spojrzenie na tą relację w taki sposób, jak mówisz, żeby, mm, że bez względu na to, ile ja zrobię, nie mam y, wpływu na to, co będzie po tej drugiej stronie i nie muszę rozkminiać tego, czy to jest moja wina, czy też jego wina.
Okej. Jak się odkleimy od tego kawałka formalnego.
Tak. Tak.
Jak mówisz, składam drugi raz wniosek o rozwód, to przychodzi mi do głowy, że jednak jest w naszej kulturze dalej, myślę, takie mocne przekonanie, że małżeństwo to jest na zawsze.
Mhm. Mhm.
Tak? I że w ogóle sukces relacji to jest, wiesz, związku to jest związek do grobowej deski. Nawet jeżeli jakoś w praktyce to tak nie wygląda, to ja sobie myślę, że jednak gdzieś w takiej, wiesz, nieświadomym myśleniu o tej sytuacji, to dalej to takie połączenie y, no nie wiem, że ja jestem z tobą, już cię zawsze będę kochać, nigdy cię nie zostawię.
Mhm. Tak.
Moja miłość jest...
Bo przysięgaliśmy sobie do końca życia.
Tak, ale nawet jak nie przysięgaliśmy, to ta prawdziwa miłość jest na wieki. Albo to jest ten mój jedyny, jedyna, nie?
Tak.
Że ten, ta cała narracja wokół tego jedna osoba na całe życie, jedna osoba mi przeznaczona, ona jest tak silna, że trudno jest w tym momencie tego rozstania jakoś nie zetk-, nie wiesz, żeby to się nie uruchomiło.
Mhm. Mhm. Tak. Ja, jak teraz mówisz, to też mam, zaczęłam się zastanawiać, co to w ogóle jest rozstanie.
Mhm.
Nie? Że, że ym, jakby pierwsza myśl, jaka mi przychodzi do głowy, to też jest to, że rozstanie to jest coś takiego definitywnego, że muszę coś zakończyć, albo jak nawet nie muszę, to ym, no właśnie, jakoś formalnie jest ode mnie wymagane, powiedzmy tak trochę, no nie, nie muszę formalnie kończyć relacji, tak? Ale, ale że jest to takie, ta, ta, jakaś formalność też jest, że zaczynamy w rozstaniu, jeśli jesteśmy w re-, relacji na przykład rodzicielskiej też, mm, małżeńskiej, to zaczynamy w tym rozstaniu myśleć o dzieleniu,
Okej.
o zakańczaniu, e, a myślę sobie, że to też nie musi tak być. Możemy się wyzbyć trochę takiego myślenia, że to jest jakiś koniec. O, że rozstanie to równa się koniec.
Okej, no to jakoś sobie myślę, że y, jak myślę o rozstaniu, to myślę, że to jest spektrum.
Mhm.
Wiesz, że inaczej się rozstajesz z kimś, z kim mieszkałaś, albo miałaś dzieci, inaczej z kimś, z kim nie mieszkałaś, nie miałaś wspólnego majątku dzieci, nie wiem, kredytu samochodu, nie?
Mhm. Mm. Tak.
Więc te rozstania mogą być bardzo różne.
Mhm.
Myślę sobie, że jakoś ta ich logistyka to jest jedna warstwa, to jak nam to emocjonalnie robi, to jest coś, co jest innego i może być jakoś jedno niezależnie od drugiego.
To jest... Mhm. Mhm.
I myślę sobie, tak, rozstanie jest końcem pewnych rzeczy.
Co? Mm, tak sobie teraz pomyślałam o takiej sytuacji, że na przykład są ludzie, którzy się spotykają, nie mieszkają razem i podejmują decyzję, że rozstają się, tak to nazwijmy, rozstajemy się.
Aha. Dobra.
I teraz mi przychodzi do głowy taka sytuacja, że ich emocje są takie, że na przykład pomimo rozstania chcą iść razem na kawę, iść razem do kina, y, mieć jeszcze jakąś relację. I teraz...
Tak, czyli część, y, jakiś, jakiś aspekt tej relacji, jakiś aspekt ich w-, wspólnego jakiegoś funkcjonowania się zakańcza, ale to nie znaczy, że zakańcza się wszystko i kończy, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
Tylko, tylko pewne rzeczy,
Tak. Zostają, bo są fajne, potrzebne, bo ci ludzie się lubią.
bo ci ludzie tego chcą.
Tak.
I też mi od razu przychodzi do głowy, że pojawiają się, mogą pojawić się obok ludzie, którzy mówią, nie rób tego, przecież się rozstaliście.
Mm.
Że...
Wiesz co, to ja się chyba spotykam bardziej z tym, że takie komentarze, że na przykład nie rób tego, się rozstaliście, to są komentarze, które padają albo kiedy jedna strona jakoś widać, że jest rozdarta,
Mhm. Mhm. Mhm.
czyli wiesz, że niby się spotyka, a widać potem, jak to odchorowuje, albo jedna strona naciska, a druga nie chce, wiesz, że, że jakoś nie wiem, czy tak bardzo się spotkałam z tym, że ludzie się rozstają i potem jakoś w jakiejś, na jakiejś przyjacielskiej stopie i że to potem jest jakoś źle widziane.
Okej. Mhm.
No chyba, że lądujesz w łóżku, to wtedy różnie to bywa.
No, mm, to myślę, że to temat na inny podcast, ale też...
Tak, to wtedy, to wtedy się spotkałam z taką narracją, no co ty, no przecież tutaj zdecyduj się, nie?
Tak.
Ale, ale chyba...
Mhm. Mhm.
Natomiast przychodzi mi do głowy, jak mówimy o tej żałobie i stracie, że zdecydowanie wydaje mi się, że ludzie, którzy są w takim związku, w którym mieszkają razem, mają, nie wiem, dzieci, ten związek jest sformalizowany, często w naszym społeczeństwie dostają więcej prawa do przeżywania żałoby niż tacy, których związek nie był taki, tu, tu tak rękami robię, poważny.
Mhm. Okej. Mhm. Że jeśli nie, nie, nie stanęliście na ślubnym kobiercu, nie macie dzieci, kredytu, domu,
To skąd ten dramat?
to skąd ten dramat? Bo przecież jak nie ten, to będzie jeszcze inny. Tego kwiatu to pół światu.
Tak, to, to w ogóle myślę, że można by z tego zrobić osobny odcinek, bo to jest komentarz, który myślę sobie nie jedna osoba usłyszała i na liście najbardziej raniących komentarzy to on ma jakąś wysoką pozycję.
Tak. Mhm. Tak. Pozycję.
Tak.
Y, tak, faktycznie jest. Te, te, ja nawet jak sobie myślę o... Y, no, jak myślę o tej powadze, też robię tak rękami, o tej powadze relacji, y, to nadal mi też wchodzi trochę właśnie te, te, ta formalizacja, że to nie pomaga w tym, żebyśmy, y, nie będąc w formalnej relacji, żebyśmy sami czasami dawali sobie prawo do tego, żeby to przeżywać tak, jak chcemy. Że, że mamy w głowie takie, że właśnie no jeśli to nie było formalne, to czy ja mam prawo do tego, żeby, żeby płakać, żeby rozpaczać, żeby się wkurzać?
Tak, ja myślę, że jakoś dużo, dużo jest takiego kawałka, wiesz, oceniania powagi różnych sytuacji takim zewnętrznym okiem i mówienia, czy, czy, czy jak to było krótko, to m- mam prawo do emocji swoich.
Tak.
Myślę sobie, że młodzi ludzie nie dostają prawa do swoich emocji, jak się rozstają, nie?
Mhm.
Że te rozstania, które są jakimiś takimi e, nastoletnimi rozstaniami są często bardzo niepoważnie traktowane.
Tak. Tak, że to, mhm, że jeszcze za młody, za wcześnie, jeszcze zobaczysz, ułoży się.
Tak, co jakby rozumiem dualizm tej sytuacji.
No.
Myślę sobie, że jak ktoś ma piętnaście szesnaście lat, to raczej się nie, e, no nie jest duża szansa, że wiąże się na długie lata, nie?
Tak. Mhm.
Że, że w sensie, że będzie ta długie lata trwała ta relacja.
Tak.
A z drugiej strony to właśnie rozstanie, jakie przeżywamy pierwszy raz w życiu, no jest mega poważną sytuacją, tak emocjonalnie.
Jest mega, tak. O, aż mi się <laughs> teraz.
No.
Ale jeszcze mi przyszła inna sytuacja do głowy, że mówimy o takim, e, o tym, że właśnie jakby niedoceniana jest wielkość tego rozstania, ale ja też sobie przypominam, jak ja się rozstawałam, że e, może nie od razu, ale po jakimś czasie e, miałam też takie komentarze, że o Jezu, co on ci zrobił? Już teraz nie chcę wchodzić, co on zrobił i tak dalej. Natomiast takie też wyolbrzymianie i nie dawanie osobie rozstającej się przeżycia tego i wzięcia gabarytu tej, emo- tego, tej sytuacji tak, jak ona go czuje.
Okej.
Że z jednej strony jest takie właśnie, że no o, daj spokój, co to tam było, dwa miesiące trwało, a z drugiej strony takie ola Boga, ola Boga, co on zrobił albo co ona zrobiła. A ja na przykład czuję, że okej, to była, nie wiem, jego decyzja, jej decyzja i że nie róbmy z tego też scen wielkich. Że to...
Jakoś widzę, że ta nasza rozmowa trochę idzie w tym kierunku, że niezależnie od tego, czy porażka, czy sukces, czy strata, czy wina, czy co, jakiego byśmykolwiek słowa nie użyli, to jakoś, żeby dać sobie prawo do tego, żeby używać takich słów, jakie nam pasują i służą w danym momencie, żeby sprawdzać sobie, czy te słowa, których używamy, nam służą.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I trochę też, żeby zrobić innym ludziom wokół nas, którzy się rozstają, przestrzeń na to, żeby oni też używali takich słów, jak im służą. Czyli jak ktoś przychodzi do mnie, mówiła, mówi, rozstałam się, to dla mnie porażka, to żebym nie mówiła, to nieprawda, że to porażka, bo to jest coś tam, tylko żebym powiedziała, czy chcesz mi o tym opowiedzieć, czego potrzebujesz.
Tak. Mhm. Tak. To jest ważne pytanie, czego potrzebujesz.
Nie?
No dobra, a mówimy o porażce, a czy rozstanie może być sukcesem?
No to znowu jest pytanie do osoby, która się rozstaje, jak ona tego doświadcza, nie?
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że spotkałam sporo osób, które e, doświadczają swojego rozstania jako sukcesu w swoim życiu, ale chcę też powiedzieć, że to ma jakąś taką swoją dynamikę.
Mhm.
W ogóle chcę powiedzieć o takiej e, złotej myśli Sylwii Włodarskiej pod tytułem To się nie wyklucza.
<laughs> Mhm.
Tak? W sensie Można to samo rozstanie traktować jak porażkę i jak sukces równocześnie.
Tak. Mhm.
Można traktować jak porażkę przez dwa lata, a potem zacząć myśleć jak o sukcesie.
Dokładnie. Tak.
Trochę sobie myślę, jak okres żałoby minie.
Mhm.
E, nie, że to, że to jedno drugiego nie... E, nie wiem, im więcej czasu mija, im lepiej się układamy w życiu, im jakoś lepiej nam ze sobą, im więcej się takich rzeczy wy- wydarza w naszym życiu, które, z którymi nam jest dobrze i fajnie i które wiemy, że nie wydarzyłyby się, gdybyśmy się nie rozstali.
Tak. Tak.
Prawda? Otwiera się jakieś okno na to, że, że jest jakieś życie po tym rozstaniu.
Tak, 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 tak. No.
No to myślę sobie, że to jest to miejsce, gdzie przychodzi nam do głowy, no nie wiem, że to sukces, ale też myślę sobie, że to...
Mhm. Że to fajne, co się zdarzyło.
Właśnie szukam słowa, wiesz?
Nie? Tak, ja właśnie też o tym myślę i od razu mi przychodzi do głowy jakby to, co ja przeżywam, te moje emocje.
Aha.
I, i też myślę sobie, że właśnie, że jak byłam w tym, to było mi bardzo trudno w ogóle zobaczyć jakieś światełko, nie? Jak się mówi, że, że to w ogóle coś z tej sytuacji, która jest dla mnie teraz bardzo trudna, że jak ktoś mi mówił, że to może wyjść z tego coś dobrego, to było bardzo trudno mi to uwierzyć w to.
Uwierzyć. A że te emocje, które masz teraz miną?
Tak i...
Ta, poczekaj.
Mhm.
Czy jak ci było z uwierzeniem, że te emocje, które teraz przeżywasz, że jesteś zdruzgotana, że jest ci bardzo smutno i że te emocje w takim natężeniu, jak masz teraz, one nie będą trwały zawsze, tylko emocje się zmieniają.
Mhm. Mhm. E, wiesz co, nie pamiętam, czy ja coś w ogóle takiego, us- pewnie usłyszałam coś takiego, ja nie pamiętam, nie, e, wiesz co, ja pamiętam, że to, co wtedy mi pomagało, to była jedna z bliskich kobiet, która się pojawiła obok mnie i powiedziała, e, dzwoń do mnie codziennie i mów mi, opowiadaj, jak się czułaś, i to powodowało, że ja się skupiałam trochę na innych rzeczach, jakby ja się skupiałam na swoich emocjach, ale mm, jakby nie patrzyłam bardzo do przodu, żeby właśnie nie robić sobie jakichś takich historii w stylu to nie minie, to minie, że, żeby jakoś tego nie określać, nie?
Nie wiem, nie wszyscy to słyszą. Okej, okej.
I z dnia na dzień było lepiej, z dnia na dzień ze wsparciem, z takim akceptacją tych emocji, że to dzisiaj było lepiej, jutro będzie, że następnego dnia było gorzej, albo w moim odczuciu, tak, że na przykład tego dnia więcej płakałam, a tego więcej się radowałam, że miałam taką osobę, która mnie akceptowała, która wspierała i która była ze mną w tym procesie wychodzenia z trudnej sytuacji.
Mhm. Mhm. Okej.
Ale teraz jak na to patrzę, jakbyś teraz mi zadała pytanie o te emocje, które okej, one miną, to oczywiście zdaję sobie z tego sprawę i wiem, że one minęły i że to był proces i wiem, że teraz mam inne emocje a propos tego, co się wydarzyło wtedy.
Tak.
I nie wiem, czy użyję słowa fajne, czy potrzebne, czy y, ja czasami mówię, o rany, <laughs> nie, nic lepszego w życiu nie mogło mi się wydarzyć, ale mówię to z dzisiaj.
No.
Więc y, y, pozdrawiam w takim razie tutaj bardzo Sylwię Włodarską i to coś, to się nie wyklucza, bardzo zabieram.
Tak sobie też myślę, że jak się rozstajemy, to też to, co ludziom sprawia trudność i to, co dużo tych emocji budzi, to jest y, taki kawałek, że jest nam łatwo szczególnie wyobrażać sobie takie pozytywne wizje tego, co by się stało, gdybyśmy się nie rozstali.
Mhm. Okej, mhm.
Tak?
Tak.
Czyli mam taką wizję, że gdyby tylko tego rozstania nie było, no to my byśmy długo i szczęśliwie.
Um, <clears throat> zawiesiłam się, bo to jest <laughs> bardzo trudne, co powiedziałaś dla mnie. Zrobiło mi to jakąś emocję, no, że jakby jak wracam teraz od razu, tak, no bo mówimy o rozstaniu, więc momentalnie gdzieś tam mi to wchodzi, że wiem, że tak myślałam, że jak coś zrobię i coś się zadzieje, to, to już wtedy będzie dobrze.
Dobra? Ach, tak? Tak.
<laughs> A teraz jak o tym myślę, to aż ciało mi reaguje, nie?
Aha.
Jakimś takim, że nie, to byłoby <laughs> straszne, to byłoby okropne i ja w ogóle nie chciałabym w tym być.
Tak, że, że trochę myślę, że z perspektywy czasu widzimy, że to niekoniecznie tak jest, ale że w momencie rozstania często jest tak, że ta strata tego rozstania to nie jest tak naprawdę strata tego, jakby więcej tego, co się działo, tylko to jest strata pewnego marzenia.
No. Tak. Tak. Mhm. Tak. Tak, o jakiejś takiej idealno, tak, idealności tego, że jak jestem w związku małżeńskim albo w partnerskim, albo w jakim, z jedną osobą bardzo długo lat, to znaczy, że, że jestem, nie wiem, nie, nie, nie wiem, co tu teraz <laughs> powiedzieć, bo jakby nie, nie, nie wiążę tak tego, ale, ale miałam taką myśl, że jeśli jestem krótko w relacji albo nie mam, nie wiem, trzydziestu lat stażu małżeńskiego, to że właśnie nie umiem w relacji, że coś mi nie wychodzi.
Nie? Że, że jakość tej sytuacji i jakość w ogóle twoich, nie wiem, umiejętności w tej sytuacji mierzy się czasem jej trwania.
Tak. Mhm. Tak.
Że im dłużej, tym ty jesteś lepsza w te klocki.
Tak. Tak. A teraz jak patrzę, to miałam takie relacje, które były półroczne, dwuletnie, trzymiesięczne, krótsze, dłuższe i każda z tych relacji dała mi bardzo dużo różnego doświadczenia, fajnych znajomości, cudownych przyjaciół.
Bez względu...
Tak, że można mieć fajną, fajną jakościowo relację, która jest krótka i można mieć bardzo długą relację, w której jest bardzo dużo no jakichś tak negatywnych, raniących rzeczy, trudnych.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Natomiast ja muszę też powiedzieć, że to, co ja mam w głowie, to jednak mam cały czas taki kawałek, że jednak to rozstanie i relacja to bardzo, ale bardzo wchodzi mi na poziomie romantycznym.
Aha.
Nie? Że, że mam to i tak jakoś czuję, że może tak być, że dużo osób też tak ma, że trudno jest mi przeskoczyć na to, że mamy bardzo dużo innych relacji, um, w których też przeżywamy rozstania, um, sukcesy, porażki, straty i które też są ważne.
Myślę sobie, że trochę jak myślałyśmy o tym, o czym chcemy gadać, to jakoś nieuniknione było to, że będziemy krążyć wokół tego typu rozstań.
Mhm. Mhm. Tak.
Właśnie dlatego, że jakieś one są często bardzo mocne.
Tak.
No ja też myślę o tym, że nie w ogóle nie, do, nie dotknęłyśmy takiego kawałka,
Mhm.
jaką różnicę w tym rozstaniu robi to, czy ty jesteś tą osobą inicjującą to rozstanie, czy tą, która jest, y, z którą ktoś się rozstaje, nie?
Mhm. Mhm. Rozstaje.
Że, że jakoś, wiesz, są takie sytuacje, że ludzie razem podejmują decyzję, ale bardzo często ta decyzja jest po jednej stronie. No i teraz, y, wiesz, jest taki kawałek o tym, jak różnie przeżywają te dwie osoby, nie?
Mhm. Mhm.
Tą sytuację rozstania. Do tego stopnia, że ja sobie myślę, że ja miałabym ochotę osobną rozmowę z tobą zrobić na temat sytuacji pod tytułem zdecydowałam, zdecydowałem o rozstaniu i sytuacji ktoś mi powiedział, że, że to, nie wiem, że to koniec, że się ze mną chce rozstać.
Mhm. Tak. Mhm. To tak. Mhm.
Nie? Tak bardzo różne mogą to być przeżycia.
Tak, tak. Właśnie zastanawiam się, czy powiedzieć to, co mam w głowie, czy zostawić to na inny odcinek, bo też dużo mi się...
Powiedz, najwyżej się wytnie.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Więc przyszło mi do głowy to, że często myślimy sobie, że jeśli osoba przychodzi i mówi, chce się rozstać, to jest jej łatwiej to powiedzieć, niż być osobą, której to jest powiedziane.
Okej.
A myślę, że wcale to tak nie jest, że podjęcie takiej decyzji też jest duże i może być bardzo trudne i emocjonalne i nie jest to takie...
Ja w ogóle mam kłopot z porównywaniem łatwości między ludźmi.
Tak, y, mhm, tak, tak, że no, to, to też chciałam powiedzieć, że
Nie? Że, poru- że porównanie, czy mi jest łatwiej, czy tobie, to w ogóle dla mnie jest jakaś kompletna abstrakcja.
tak. Mhm. Natomiast myślę, że, że jest takie podejście, nie?
Nie?
Że, że jeśli ktoś tobie mówi, że się rozstaje, To w założeniu ty masz tą osobą, której jest ciężej i która, no bo zostałam porzucona. No.
Dobra, czyli że ta osoba, która mówi, że się rozstaje, na przykład nie ma prawa przeżywać straty.
Tak, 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 dokładnie.
Tak? Nie ma prawa jej być źle i trudno.
Mhm. Tak, tak.
Mhm.
Mm, miałam jeszcze jedną myśl, ale teraz mi uciekła, ale chyba to było, to, to, to było takie najmocniejsze przy tym, co mówiłaś.
Wiesz co, wydaje mi się, że dużo żeśmy już pogadały.
Tak.
Jakoś ja mam taką myśl, żebyśmy no jakoś na koniec sprawdziły ze sobą jakoś z czym, z czym kończymy, ja i ty.
Mhm. Mhm.
Jakoś co, gdzie jesteśmy teraz po tej rozmowie, nie?
Tak. Mhm.
I jakoś z takim też, yy, wiesz, kawałkiem, że będziemy do różnych rzeczy wracać i pewnie je oglądać z różnych stron i pewnie niektóre wątki, które się dzisiaj pojawiły, będą się pojawiać jeszcze.
Tak. Będą wracać, tak.
Tak.
Mm, no, ja kończę z tym, że mam mm, nowe spojrzenie na słowa, na, na przeżywanie, na w ogóle na rozstanie. I też ja kończę z tym, że e, bardzo jest, bardzo jest dla mnie też nowe rozmowa o tym i dzielenie się tym w takim, e, w takim duecie, w takim zespole, ale też przed szerszą e, publicznością.
Okej.
Hmm?
Mi chyba najbardziej zostaje ten kawałek o tym, żeby dać człowiekowi przestrzeń, żeby określał swoje rozstanie takimi słowami, jakie mu w danym momencie służą i żeby ludziom nie jakoś nie wchodzić w taki tryb prostowania tego, jakimi słowami mówią o swoich doświadczeniach, tylko bardziej w tryb słuchania i jakiejś ciekawości, akceptacji, tak.
Mhm. Tak. Mhm. Akceptacji, ciekawości. Mhm.
I że to jest coś, co bardziej wspiera niż mówienie nie, nie, to nie była porażka, nie myśl w ten sposób.
Tak. Mhm.
No. No dobra.
Okej, to do usłyszenia.
Ja Ci bardzo dziękuję za dzisiaj, tak?
No, też Ci dziękuję.
I też z przyjemnością czekam na dalszy ciąg.